No i dobra, jeszcze potestowałem trochę. Tak jak widać, tam już dopiaskowałem resztę. Nie ucieka nigdzie powietrze. Teraz cały sprzęt jest zagrzany. Jest załączony. Zaraz załączymy yy, ten cyklop i przetestujemy na zacisku. Zaraz wyłączę i włączę od nowa, bo muszę ubrać jeszcze słuchawki, bo strasznie głośno tu jest, jak to pracuje. Kompresor się załącza, cyklop pracuje jest głośno. Więc jak będę robił filmik, to będzie melodyjka puszczona w trakcie piaskowania. Dobra. Już się przełączam. Lecimy z koksem. Powiem tak, to co już zauważyłem, to rdza dużo lepiej ściąga. O, jeszcze na chwilę włączę cyklop.
Z, ze zwrotnicy lepiej rdzę ściągało niż tu widzę tą farbę. Ma trochę trudności. To też nawet w miarę świeżo malowane było widać. Ale też nie wiem, czy tutaj nie zmienić. Bo miałem podłączone trochę inaczej i lepiej sobie dawało radę. Przepływ powietrza był inny niż to, co teraz jest. Jeszcze bym mógł spróbować w inny sposób. No zaraz to zobaczymy. Dobra, myślałem, że mi się uda zmienić średnicę i podpiąć tutaj, ale w środku co jest, a w szybkoszłące to jest ta sama średnica, więc to mi nic nie poprawi. Ale zaraz Wam pokażę, jaka jest różnica między piaskowaniem farby a rdzy. Na chwilę będzie głośno. Jak widać, po prawej z farbą, po lewej sama rdza. On się to nabije. Mam wystawione chyba sześć bar. Tak, sześć bar jest ustawione. I zaczynamy. To jest rdza. Widać, jak od razu znika. A tu mamy farbę. Bardzo długo. Wrócimy do rdzy.
Jak słychać, zapotrzebowanie na powietrze jest duże, bo nie wiem, ile między załączeniami jest czasu, później to podam, ale chwilę popiaskuję i zaraz się załączę znowu sprężarkę. A to stawiam, że jeszcze parę sekund. O. O, tu mamy blaszkę trochę montowane do yy, zawieszenia. Jest całe zardzewiałe, ale tu jaka ten plastik to znika. A cyklop musi pracować, bo jak się rże, to ja też dobrze teraz nie widzę. W telefonie też dobrze nie widać. Dobra, ten blaszkę tutaj z grubsza przejedziemy. Czuję, że podawanie piachu trzeba poprawić, ryntu, ryntu, bo jest takimi, to jakby zasypał. Dobra. Też się to napompuję, wtedy wyłączę. Trzeba poprawić pobieranie ściernina na pewno. A tu jest zardzewiałe. Ile to od razu znika. O.
Tutaj wąż się zagina. No, to trzeba poprawki było trochę. Jak wypompuję, ten syf, korun to się zbiera, przy otwieraniu klapy wylatuje. O, tak jak widać poleciało. O. No i tak jak było widać na filmiku. Rdzę bardzo szybko czyści. Akwarium trochę już ma problemy. O. Blaszkę też w miarę szybko. Tu jeszcze trzeba poprawić, ale nie ma problemu. Jak będzie trzeba tutaj poprzerabiać coś. Tutaj myślę od środka taką osłonę czterdzieści pięć stopni, że jak przy zamykaniu, żeby tutaj robiło takie zamknięcie. Pewno bokami wleci trochę, ale nie aż tyle. No, tutaj jest normalnie pod spodem aż. Dobra, starczy na dzisiaj, bo kompresor popracował, się zagrzał. Silnik trochę też. No ale na moje potrzeby wystarczy. Wszystko powyłączane. No i dobra, widzimy się za niedługo. No tu nie wiem ile minut pracowało, czy dwadzieścia trzydzieści minut pracowało. Tyle wody się nazbierało. Ciekawe ile jeszcze z tyłu. Też bym musiał spuścić, bo tam jest główny taki, co idzie z chłodnic. Ale ten bardzo ładnie działa, bo tutaj ani kropelki, suchuteńko. Więc nie wiem, czy go nie wyrzucę i węża bezpośrednio stąd nie puszczę. Tylko załączanie jakoś może za, albo zawór sobie tu zrobię, po prostu będę ręcznie. A tu bym musiał w środku, nie wiem, coś pokombinuję, żeby większy przepływ powietrza był, żeby nie tracić na tych złączkach. To powinno dużo poprawić już pobieranie ścierniwa i, i lepsze piaskowanie.
No dobra, a zaraz jeszcze na koniec filmiku podam yy, wydajność pracy tego mojego potwora, którego sam wykonałem. To są trzy razy, yy, dwa razy sprężarki W trzydzieści osiemdziesiąt bodajże. Trzy tłok, trzydzieści, że trzy tłokowa, osiemdziesiąt tłoki osiemdziesiątki są, nie? No i wydajności tam były po chyba dziewięćset litrów, ale to wiecie, jak te wydajności podają. Zobaczymy rzeczywista, jaka wyszła. Od sześciu do ośmiu, jak nabija podczas pracy. Tam chyba kiedyś już wrzucałem filmik, tam chyba minuta dwanaście od zera do, do ośmiu bar nabija. No i dobra, zaraz wrzucę jeszcze yy, przebitki z tym, z wydajnością, jak wyszło.